A więc ja witam wszystkich z tej strony MATIZEK, widzowie. A dzisiaj taki lekko spóźniony odcineczek, ponieważ mieliśmy update dwudziestego siódmego, dzisiaj dwudziesty dziewiąty. Yy, a więc tak, mamy trzy nowe samochody i trzy jakby tam zrefreshowane samochody, czyli jakby tak zremakeowane, czy jak tam kto woli. Yy, no to tak, drogi jakby już nie mają śniegu, to już jak widzicie, a fajnie się jeździ, tak? Maluch ma nowe w ogóle dźwięki i Sławnie tutaj znaki jakby, że jak, jaka jest ulica Sławnie. No jakieś tam naprawili błędy i coś tam jeszcze. A więc dobra, idziemy sobie do salonu i pokażę wam właśnie oto te nowe autka. Ponieważ według mnie, mi tam się każde w sumie podoba. Już idziemy tak, sobie wam pokażę. A więc tak, może zacznijmy od zrefreshowanych, bo ogólnie też jest ciekawie, bo tak, Skoda Octavia przeszła kolejny remake, ale według mnie na plus. Właśnie sobie ją postawimy. Naprawdę bardzo fajnie ona wygląda. Ja już wam tutaj ją pokażę. O, tak wygląda to Skoda. O, mamy tutaj te fajne światła dzienne zrobione. Ona jeszcze w, w, już wczoraj działała pod wieczór, nie wiem czy w dzień, ale ogólnie w pierwszy dzień nawet tutaj jedno chyba tam nie było, ale już naprawili, więc fajnie. Tu mamy znaczek z, z Code, to jest z E T S a ten znaczek ze Skody. E, bardzo ładne felgi, bardzo dodają według mnie tej Skodzie wyglądu. I tak, no i tutaj się zmieniło, bo ma inne światła trochę i ten, i ma napis Octav jeszcze. Ale w ogóle tak, no środek to już w ogóle jest piękny, jak widzicie. Jak w większości już aut teraz w P C D się tak robi, więc według mnie każdy będzie zadowolony. Bardzo mi się podoba ta Skoda, więc idziemy po kolejne auto. I Skoda ogólnie kosztuje tyle, ile kosztowała, więc ten kto miał, to ją ma. Kolejne auto zremakeowane to jest Seat Leon. To go postawimy. Ogólnie w nim się dużo jakoś nie zmieniło. Nie wiem, czy on jest tam szybszy, czy jest wolniejszy. Nie, nie testowałem po prostu takich rzeczy. Sami możecie sobie sprawdzić i możecie napisać. No to wiem, że się różni tylko tak. Ma na pewno ten. Nie ma tutaj, jest tylko napis Lion tutaj jakby, że Leon tutaj jest na dole klapy zamiast znaczka. Bo kiedyś znaczek był. Tutaj z zewnątrz to chyba nie widzę. No, że znaczki po prostu zdjęli widzę. Środek. Środek właśnie jest fajny, tylko że tak trochę tu jest... Może nie widać, ale jest ogólnie środek jest bardzo ciekawy według mnie, fajnie zrobiony środek. Więc to jest na plus w sumie dla tego Leona. I on się chyba cenowo też nie zmienił, ale jeszcze sprawdzę szybko. Eee, chyba się zmienił cenowo. On chyba był za dwadzieścia dziewięć i pół. Jeżeli się nie mylę. Jeżeli się mylę, to możecie napisać, ale chyba był za dwadzieścia dziewięć i pół, więc chyba właśnie drożał. Dobra, idziemy po kolejne auto. I kolejne auto to nie wiem, czy to już... I właśnie to kolejne auto jest już całkiem nowym samochodem. Jest to B M W E trzydzieści cztery, oczywiście tu jest A trzydzieści cztery, jak to zawsze. Yy, no.
No i tak. B M K ogólnie prezentuje się tak. Jedno z moich chyba najbardziej aut, który mi się spodobał w tym update'cie, chociaż każdy mi się podoba, ale mi tam mi się po prostu dobrze jeździ bardzo. Taki klasyczek, ciekawy, ładne felgi takie tutaj, o. Yy, tak wygląda z tyłu, tak z przodu. No środek też jest według mnie, mi tam się środek podoba. Taki oto jest środek. Tylko tak może trochę ciemniejszy mógł być, ale okej. Bo w sensie mi chodzi o to, że te, te dół taki biały jest, ale tak to mi on nie przeszkadzał, i tak mi się też podoba w sumie. No światła wyglądają tak. Tutaj mamy długie e, kieruneczki. Bardzo ciekawy samochód. Nie, nie, nie testowałem V-Maxa, więc żadnego auta w sumie. Mamy zamki nawet, o, boczne kierunkowskazy. No dobra, idziemy po kolejne auto. No, jak słyszycie, albo nie, ale raczej tak. Bo te papugi mi nie dają spokoju, więc niestety przepraszam, że one tak ćwierkają, a ja nic nie poradzę, bo to nawet mikrofon wykrywa. Jakimś cudem. <laughs> Aż tak. Dobra, kolejne auto, nie gadając głupot, tutaj jest Volvo sześćdziesiąt za sześćdziesiąt tysięcy. B M K była za pięćdziesiąt sześć, jakby ktoś nie wiedział. To jest kolejne nowe, całkiem nowe auto. A więc my sobie zrespimy i wam je zaprezentuję. Ono ma jakieś dzienne? Nie. No, Volvo się prezentuje tak ogólnie. Ciekawe, z zewnątrz, fajnie, fajnie. Ja w sumie nim najmniej jeszcze jeździłem. Tu tylko fajnie widzę, cie-, ciekawe, że wycieraczki są na lampach, a w Volvie to jest tak dość często. Tu mamy tam taką, no, jakby znaczek. Felgi. Tak się z tyłu prezentuje. No, też fajne. Środek, no, w sumie środek fajny. Tu mamy światła takie, o, o. No, tak się prezentuje Volvo. Też fajne, fajne. Ja w sumie najmniej jeździłem, bo nie wiem czemu, ale, ale fajnie, fajnie się prezentuje. Dobra, idziemy po kolejny samochód nowy. Chyba. Nie, <laughs> nie wiem, dobra, zobaczę. Dobra, czyli tak. Ogólnie tak. To już zacznijmy od, dobra, to jest jednak kolejny nowy samochód, czyli B M W E trzydzieści sześć za dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Taki typowy polski gruz, jak mi się, jak dobrze mówię. Na pewno raczej, bo a, no. Ogólnie fajnie się prezentuje według mnie. Bardzo ciekawe. I ogólnie właśnie nim też często jeździłem. Fajnie się nimi jeździ. I taka ciekawostka, teraz się ściemniło, ale ogólnie ono ma ramki na, na tablicy rejestracyjnej, jakby właśnie jako jedyne auto P C D ramki ma. Może trochę widać nawet. E, tu ma fajnie takie te. No jak to, nie wiem jak to nazwać.
Nie pamiętam, jak się, <laughs> jak to się mówiło na to. Tak, takie kółka to B M C to są. Bo <laughs> zapomniałem, możecie napisać. Yy, tak, światełka takie. Według mnie fajnie. Z tyłu też. Dobra, idziemy po... Teraz już to jest nowe auto, idziemy... A, jeszcze środek. Środek, no dużo nie zobaczycie teraz, ale fajnie, może być w sumie, bo nie jest to jakieś czarne nic, tylko tam jest dużo rzeczy nawet w sumie do tam zrobionych. A teraz już, jak dobrze mówię, zremakeowane auto. Czyli B M W, to jest chyba będzie wszystko nawet. No tak. Czyli B M W trzydzieści dziewięć i ogólnie ono zdrożało, bo było dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a jest za sto jedenaście. Ale ogólnie to według mnie się opłaca kupić. Teraz nawet bardziej. Ogólnie fajnie, nie że teraz bardziej, bo jak ktoś miał, no to oczywiście, że tak jak ja kupiłem taniej, no to macie za taniej. Widzicie, też ma te takie tutaj okrężniki, kółka, <laughs> nie wiem jak to nazwać, zapomniałem. Yy, fajnie wygląda według mnie. Ogólnie, tak z wierzchu, to w sumie może się dużo jakoś nie różni. Yy, światła z tyłu się trochę różnią, widzę, z przodu w ogóle nie. Ale za to, widzowie, środek jest tak piękny teraz, że no... Że to co było, to w ogóle nie ma co mówić, co to było, nie? I tak, no tak wyglądają światełka. Tutaj z tyłu to się tak dużo nie zmieniło. Długie też są tutaj, o, bardzo ładnie. Tak to właśnie fajnie wygląda. No i co, śniegu na drogach nie ma, jak już mówiłem. No i z tego update'u, jak się nie mylę, to chyba jest wszystko. I co, no. Fajnie, fajnie porobili auta, bo naprawdę teraz te z środkami auta o wiele lepiej wychodzą i, i wyglądają przede wszystkim. I no i co, z tego odcinka to na tyle, ja się żegnam, MATIZEK, cześć.